Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście Krokol, kolejny odcineczek z LEGO Marvel Super Heroes. Lecimy dalej, co tym razem, gdzie tym razem polecimy? Ja osobiście się muszę przyznać, że jest dzisiaj trzeci odcinek, który nagrywam. Eee, czy to dużo? Pewnie tak, ale mam swoje powody. Eee, nie mam możliwości nagrania to na przyszły tydzień, to chyba wiecie. Chyba że ktoś z was nie ogląda <clears throat> eee, innych serii, to prawdopodobnie nie wie, ale lecę sobie na Cypr eee, w tym tygodniu, w którym to oglądacie. Eee, nie wiem, czy wspominałem to na ostatnim odcinku, więc wspominam to teraz. Eee, <clears throat> lecę na Cypr, więc nagrywam ten odcinek w sobotę dwudziestego stycznia. Eee, nagra- mam już dwa nagrane z kangurki eee, K O i został nam e, ten.
Okay, we're here. Remembered where you parked that jet yet?
I'm pretty sure I hid it in the lake. It was either the Stark Jet or the Stark Bulldozer.
I'm not even gonna ask what the dozer's for.
Okej.
Well, it's for all my dozers, of course.
Na spokojnie. Coś tu na...
What else?
Pół. Było? Nie ma, a jest. Co to jest? <laughs> Chciałem powiedzieć, było i nie ma, by Fatima, ale to nie w tą stronę, nie? Bo tu nie było, a jest. Nieważne. Dobra. Co ja mam zrobić? Aha, chyba muszę wszystkie dokładnie w taki sam sposób obrócić. Coś takiego bym powiedział. O. Git? Chyba git. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo się wyłączyło. Dobra. Sezamie, otwórz się. Daj mi ten statek. Oho. O, jest tu coś faktycznie. No ale tak w parku, tak w, na jeziorze, w parku. Ma, mało sympatycznie bym powiedział. Ale efekty niezłe. <clears throat> Widać, że starali się przy robieniu tego. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yep, now I remember.
<laughs> Dokładnie. Też pamiętam. Oj, oj, oj. Dobra. I co? Wsiadamy i poziom, tak? Oj.
Czy tam muszę iść? Nie no, raczej muszę wsiąść do tego. To by było dziwne, jakbym nie musiał do tego wsiadać. No właśnie. Y. Y. O. Działa. Dobrze. To w jakim, do jakiego miejsca tym razem dolecimy w takim bądź razie? Na latającą wyspę.
That's Magneto's space station, Asteroid M.
Ta kosmiczna stacja.
We don't know much about it, but it is sure to be swarming with bad guys and booby traps. Any SHIELD agent attempting to gain entry should proceed with extreme caution.
Okej. Będzie ostro... No, wiemy jak to jest, tak? Niby kosmos, ale... No. Tam wanna?
Hey guys. Hope you don't mind. No hot water at the apartment.
Seems good. Dobrze. To w takim razie lecimy w kosmos, tak?
This location is indeed perfect.
Na to by wychodziło.
You do know he's the god of mischief.
His involvement is vital to my rule of this earth. You can be in charge of metal recycling.
Mhm, mhm.
Intruders! I will deal with them.
Doctor Doom, our victory is nigh.
Krótko, krótko. Oho. Oho. <laughs> No jednak wszyscy, skoro są wszyscy super złoczyńcami, to jednak się ciężko mi się wydaje dogadać czasami.
Really? How did Doom get preferred parking?
Let's tow him.
No, idealnie. Idealnie.
Huh?
Piąteczka. Oh yeah. Półka, boom.
Mm-hmm.
Nie. Ewidentnie nie. Dobrze. Dzień dobry, panie Magneto.
Gentlemen, give our guest here a warm reception to our humble abode.
Nobody is ever happy to see us.
Posrało cię, stary.
Anyone have a really big lockpick?
Wytrychów dużych?
Left that in my Swiss Army.
Coś zniszczyłem. Nawet nie wiem co. I dostałem jeden na trzy, ale to tam mniejsza. <clears throat> Ogólnie powiem wam, bo w sumie za niedługo jest dzień babci i dziadka. W sensie dla mnie za niedługo, dla was już jest po. <clears throat> I zapomniałem w ogóle o tym. W niedzielę jest chyba, czyli jutro jest dzień dziadka, a poniedziałek jest dzień babci? Chyba tak. To z takim opóźnieniem. Jeżeli ktoś jest z was może babcią albo dziadkiem, to życzę wam wszystkim zdrówka. I pamiętajcie, żeby odwiedzić swoich babci, swoje babcie i swoich dziadków, ponieważ no tak miło mi się wydaje, im się zrobi, jak przyjdziecie, posiedzicie z nimi chociaż chwilę.
Spędzicie trochę czasu. Myślę, że to całkiem bardzo fajna rzecz. Całkiem przyjemne dla nich. A was to nic nie kosztuje. Więc no. Ale my, a my w tym czasie sobie oczywiście lecimy dalej, no bo e, świat Lego się sam nie uratuje. Nie? No, no ciężko chyba. Chyba ciężko. Dobra, co ja tu mam zrobić tak w ogóle, bo muszę na tym stanąć? Nie, tu coś jest jakby do zbudowania. A że Iron Mana bijesz. Czy ty masz godność i honor człowieka? Chyba nie. Dobra. Coś po... A, jest Iron Man, jest Iron Man, faktycznie, ty. Panie. To. Kaput machen this. Dankeschön.
I am Thor, god of thunder and lightning.
Wiemy, wiemy, luźna guma maleńki. Tylko to naładuj. Skoro jesteś taki... Czy ty możesz? Nie umiem? Nie trafiłem? Może teraz? Ha! Trafiona, zatopiona. Idealnie w pajęczą sieć. Dobrze. A my tutaj obracamy i lecimy na Magneto.
Whose less than stellar idea was this? Get ready.
A jednak nie na to koniecznie.
Hang on, everybody!
A! Wciąga drzwi. Ma sens całkiem. Znaczy chyba nie, ale powiedzmy.
Reckless mortal.
Your god powers aren't helping.
End of the line for you, I'm afraid. Do see yourself out. I'm rather busy.
Głupoty gadasz.
We need to keep up with Magneto or we'll lose him in this place.
Wow! Ale pierdzielnięcie.
Yes, and my hammer has an appointment with his head that must be kept.
Co to jest? To lata! Widzowie, to lata! Yy, zapisz, kontynuuj. A, tam widzę już na dla Wolverina coś jest, dobra.
Switch. We'll need some kind of weapon or sharp object to trigger it.
Dobra. Wszyscy umieją nad tym na spokojnie przejść, więc bez problemu, tak jakby... Pra... Czy wszyscy umieją tu latać? No, Iron Man i Thor tak. Spider-Man się umie po prostu... No jest tutaj to traktowane praktycznie jak latanie. Więc ja bym powiedział, że umie latać. Czy on ty ma la... Czy ty masz la... Ma... Czy masz laser, dobrze. Ale to jest takie bardziej unoszenie się niż... E, niż e, latanie, ale no. Czy ja tu coś dostanę ciekawego, czy po co ja to niszczę? Będzie... Ale buja go! <laughs> Niszczyłem to po nic, dobra. E, tak jak oczekiwałem tego.
My spidey sense. Something Close by.
Dawaj Thor, ty młotem pierdykniesz to, to będzie dobrze. BUM! Idealne, idealnie wyważone umiejętności uderzenia w szkło. Tak, żeby zniszczyć tylko jego kawałek. Dobra. Eee, coś tu mamy. Coś, coś tu mamy. To jest jakieś... Coś. <laughs> Któż by się tego spodziewał? O, jest teraz już godzina w ogóle dziewiętnasta. Nagrywam trzeci odcineczek. Jutro e, jadę do dziadków i do babci. Mm, i zdążę nagrać jeden odcinek. Coś takiego. E, więc sobotni odcinek, który pojawi się dla was.
My spider sense. What is it?
No w sumie na tą sobotę co teraz. Dla mnie to jest dosłownie za tydzień. E, tak w sumie nie wiem, po co to jest. Jakby nie można było po prostu tak zrobić. No. Eee, no, nagram jeden odcinek, no idealnie na... Jutro nagram idealnie odcinek na piąteczek, a jeszcze w piątek na, za tydzień nagram odcineczek na... Na ten następny raz. Dobra, dawaj Thor, ty to zrób. Spider-Man musi tutaj to pochłonąć. Aha, jeszcze Thor? Znaczy ty będziesz musiał z tej strony? Aha, ty jeszcze musisz tu coś zniszczyć. Pyk, teraz buduj. Genialnie. Eee, no, więc Lego Fortnite będzie nagrywany za tydzień. Tak. Exactly. Więc git.
This whole station bends to my will. Literally. Do you really think you can defeat me here?
Tak. <laughs> Krótko, zwięźle na temat. Posrało cię, no co ja ci mam do więcej do powiedzenia. Zesrałeś się. Dobra. Spider-Man, przestań tak dupą wywijać. Twerk tu nie jest wskazany. Trzeba się napierdzielać, a nie. Pyk. Krótko, zwięźle. Rozpierdzielono. Co my tutaj robimy? Coś ciągniemy. Stark, ty jesteś ten inteligentny tutaj chyba. Chyba. Chyba na pewno. O, jest pan. Przed nami. A ja się długo hakuje. Ewidentnie mocny system. Jawol.
No i co, co ty myślisz? Ty myślisz, że my cię nie ten teges, jak my cię ten teges, bo to łatwe jest. Ty stary, posrało cię. Żyjemy w
You come to my lovely asteroid but I don't get a housewarming.
demokratycznym państwie, tak? Przedyskutujmy, zagłosujmy.
I say thee nay!
Good luck magnetizing Thor's Godhammer.
No.
Oh, and I've demagnetized my armor just for this occasion.
Yeah, I took a bath. That's all I did.
Higiena to podstawa.
None of your mutant kin here to betray their race. Oh, what a delightful change of pace.
Pamiętajcie. Bądźcie jak Spider-Man.
You leave me no choice. This will be your end.
<laughs> Dobra.
Funny, I was about to say the same thing.
Zesrałeś się. A, wyjął mi to. That was she said. Co? Przes przesadzę, przesadziłem? Trochę tak. Przepraszam. Dobra, co my tu mamy zrobić tak w ogóle? Czy jest coś konkretnego? On tutaj na razie coś psuje cały czas. Dużo tu jest magnetycznych rzeczy. O!
He has decent aim.
Zapisz.
Watch out!
Co, coś z tego mogę zbudować? Tak zakładam. Że coś z tego będzie do budowy. Ale nie wiem co i nie potrafię nic z tego budować póki co. Więc albo mam za mało klocków, albo to nie na tym rzecz polega. Mm. Dobra, rzuca kolejnymi jakby. Może teraz. Tak, coś mogę zbudować. Auto? Ma koła jakieś tam były. Żelazko?
Not good enough.
No. Żelazkiem po mordzie. Sam się wyprasuj. <laughs> Ale teksty mi pole... Po... Nie, ja muszę... Ja muszę... Czekajcie. Następne coś... Co będzie następne do rzucenia go? Muszę jakiś tekst wymyślić. Taki, ale taki naprawdę mocny, śmieszny tekst. Co ty? Stary! Broń? A jeszcze pistolet? Jesteśmy w świecie super bohaterów. Ty mocy używaj, a nie broń jakąś śmieszną. Ja wiem, że to jest duża broń. Ale broń to nie moc. Chociaż dużo bohaterów używa broni. Mówię o takich zwykłych broniach. A nieważne. Pamiętajcie, nie musicie mieć mocy, żeby być bohaterami. To powinien być nie tytuł, nie fabuła. Przekaz, o, przekaz. Dynią.
Dobra. Stary.
He wishes to do me harm.
Masz za mało witamin.
Amusing.
Łap. Do... Dynią w dynię. <laughs> Dobra, przesadziłem, przesadziłem, przesadziłem. To jeszcze raz.
This cannot be. We mutants are the future, not you heroes.
Do mutantu. Ty jesteś mutantem? To jest mutant? Co ty piłę łańcuchową masz? Widzowie, on zwariował. Stary. Zostaw, zostaw to w spokoju. To nie dla dzieci. Nie no, piłę, łań, piłę łańcuchową. Idź drewno rąbaj, a nie jakieś takie bez sensu. Co, co, co jest w ogóle? Mogę coś budować? Nic nie mogę zbudować. Dobra, ile was tutaj jest? Wypierdzielać mi stąd. Walczę nie z wami, tylko z nim. Wy mi tylko przeszkadzacie. Okej, coś rzuca. Kolorystycznie znowu jak żelazko. Chociaż więcej niebieskiego jest. Żelazko nie miało w ogóle niebieskiego. Okej. Dobra. Co tym razem? Jeszcze raz musi we mnie porzucać. Dobrze, dobrze. Niech tak w takim razie będzie. Przynajmniej piłą łańcuchową już mnie nie napierdziela jak przedtem. Co jest? Co mnie tak wybiło w górę dziwnie? The hell was that? Rzucaj, stary, i tak mnie nie trafisz. Masz cela jak... Nieważne, trafił. A już chciałem mówić, masz cela jak baba z wesela. Dobra. Agregat. Ładujemy agregat.
Well, Webhead, time to engage my science brain and find a way to stop him for good.
Pyk. Oho! Chyba oberwał, wiecie? Tak mi się wydaje.
Doctor Doom, I require your assistance.
No, tak trochę mu nie pyszło.
Ignore them. We must focus on the task at hand.
Ale go olali.
Oh dear.
Że on w kosmosie umie oddychać? Cóż, magnetyczna osobowość, achievement get, poziom trzynasty, ukończony. Magneto odblokowany. Akolita Magneto. Co wszyscy, a ja myślałem, że wszystkich tych takich teraz pomocników będę odblokowywał, ale trudno. Pieniążki. Chyba prawdziwego wyznawcy nie odblokowałem? Chyba nie. No i następny poziom za niedługo też będę nagrywał. Chyba jutro to nagram. Dzisiaj już trzy odcinki nagrałem. Już mi się tematy powoli kończą. Już i tak teraz głównie rozmawiałem o tym, co się dzieje w grze, a nie o coś tam u siebie. Musiałbym zacząć myśleć, co tam.
I know why you're here. How do we prevent your boss from making Earth his lunch?
My board.
What does Doom want with it?
Loki. Using the power cosmic.
Mhm.
Hmm.
Kosmicznej energii.
We have almost no chance of saving Earth even with your help. Our best hope is to stop Doom before his plan moves forward. I've put in a call for outside help.
The lab looks great.
Pięknie. Hmm. No cóż.
This is Agent Hill from S H I E L D. Director Fury is in urgent need of your assistance. Agent Coulson is on his way to pick up Magneto.
We'll be right there.
Mother, can I get a rabbit? What? Where am I?
<sighs> I'll get the broom.
Króliczek!
Could I have a broom also? And some cheese, please.
Co, co ty chcesz, miotłę i ser? Niby wiedźma, a jednak ser.
Fantastic Four, we need you on the helicarrier right away. I can't explain the situation over our comms, but it isn't good.
A jednak krowa.
Please get here as soon as you can.
Dobrze, dobrze. Zaraz się dostaniemy tam, nie ma problemu. Ale to już w kolejnym odcinku. Ja dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, możecie zostawić suba i łapeczkę w górę. I do zobaczenia już wkrótce. Wpadnijcie też na socjale. Narka!